Głód, siła 10, Jump Boost 2. To jedne z wielu efektów, jakie dzisiaj mogę dostać. Co minutę efekt będzie się zmieniał. Zapraszam was do oglądania. Jaki dostanę efekt? No. Weakness! No nie! Od razu najgorszy! Znaczy, no nie najgorszy, ale gorszy! Ej, gościu! Dobra, weakness mi się zmieni, daj coś dobrego. Regeneracja 2! Co ja dostałem? Stary, patrz! Ja nie muszę refów jeść nawet teraz. No, no, nara! Ale mi dało spocony efekt. O! O nie, dostałem weaknessa! Dobra, muszę uważać. W sumie on ma mało HP. No nie, no nie. Dobra, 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 dobra. No, dawaj! Jest! Wow. Nie no, Mining Fatiga dostałem! No co ty gadasz? O nie! Nara! Nie, no nie! No nie! No leć, stary! Nara! Nie no, ja to muszę... Dobra, mamy to! Dobra, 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 pa, pa, pa. Tym, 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 tym. O nie, mam destrukcję! Tym, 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 tym. Dobra, fajnie. W ogóle to ja niedawno wstałem, nie? Napisz, o której oglądasz ten odcinek, może ty też dopiero wstałeś. Stręża dwójkę mam! 36 sekund, szybko! No chodź, no chodź, no chodź! Ty nie wiesz, że ja mam Stręża dwójkę! GG. Co dostanę tym razem? Resistance! To może być dobre. Nawet tego... Nie no... Czym tym razem zostanę obdarowany przez serwer? <laughs> Chociaż ten slowness nie jest taki zły w sumie. Dobra, jednak jest! O, mam regenkę! Super sprawa! Dobra. Nara! Szybko, szybko, szybko! Hono tu, cwaniaczku! Padaj! Do... Co? Regenka trochę mnie uratowała, ale tylko trochę, tak tyć. O, mam jump boosta! Fajnie! Wow! Człowieku! Ale mnie wystraszyłeś! O nie, dostałem blindnessa! Dobra, nie mogę dać po sobie poznać, że mam zły efekt. O, dobra. O, tu jesteś. Aj, Ja sobie poczekam, aż to minie. Wow, wow. Hejsta dwójkę mam, tak? Dobra. On tu już jest! Nara! Tracę beda! Wow, wypierdzielaj mi stąd! No nie! Co teraz dostanę? Nie, no nie! Fajnie widzowie, co? Moje gałki oczne właśnie dostają oczopląsu, nie? Mi zaraz ten efekt zniknie, a ja będę tak widział. Widzieliście kiedyś jakiegoś twórcę, który robił takie edity? Dobra, trzeba stąd uciekać. O, ja jakoś zaraz mogę... Dobra, żyję. 3, 2, no co mi dasz? Weaknessa. Mhm. O!
No nie! Nie, no co? Ej, cały czas widzę, jakby mi się to kręciło, nie? Ej, mam siłę 2! Chodź tu, nara! Dawaj, dawaj, szybko, póki mam tą siłkę! Nara! Patego. No nie, no nie! Dobra, szybko, szybko! Teraz coś muszę dostać dobrego, nie? Jakąś regenkę dwójkę, proszę cię! Speeda dwójkę, dobra, może być! Chociaż najbardziej chciałbym dostać lajka pod tym filmem i suba, jeżeli tego nie robisz. Zrób to. I na Instagrama wpadnij. Siemano, kuleczka. Cześć, kuleczkon! No i papa. O, idzie do mnie! Józef Bratan! Zwijaj! Zwijaj swój mandziur! Nie, ja mam truciznę! <laughs> Gdyby nie ta trucizna, to bym przeżył! Jak dasz mi truciznę, to walę cię na głowę, nie? O, trzeba szybko tą regenerację wykorzystać, bo zostało mi już 40 sekund. Nie no! Nie no! Stary! No! Speeda! Ale mam speeda! Stary! Patrz, co się dzieje! Speed 10! O nie, ja się zbudować nie mogę! No nie! Co? Co? Dobra, trzeba stanąć. Ej, biały do mnie idzie! <laughs> Ale jestem szybki! Wypadł! No nie! No nie! O! Nie, co ja zrobiłem? No proszę cię, daj coś dobrego. Siła 10! Dobra, szybko to trzeba wykorzystać, przecież to jest jeden hit i gościu pada. Dobra. Nara! Pa, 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 widzu. Jeden hit. O nie, Blindnessa dostałem. Wow! Ej, tu już coś idzie! A ja na Blindnessie! No nie! No nie! No nie! Tego nie widzę. Ej, on już poszedł do mnie? Chyba do mnie poszedł. Wow! Dobra, mam jump boosta. No nie, no nie! Cwaniaczku! Krukoks! Nara! No nie, no nie, no nie! Ej! Okej, moja wiara zaczyna wracać. Nie no, patrzcie tego, no. No co? No nie, no jeszcze truci... No, i to mi się takie efekty powinny być cały czas, nie? Nie no, patrz jego, no. No! Szybko, szybko, szybko! Dobra. No, dawaj! Nara! No nie, no nie! Ej, mam odporność. To może być okej. Chodź tu, gościu! Nie no, patrz tego cwaniaczka.
No. Speed 2, okej. Jest potencjał w tej ręce. Pa, stary, jaki god bridge. Zostaw. No, wow. Dobra, nara. No nie, no nie, już. Regenkę dostałem, super. No, stary. Nie, no już idzie kolejny osioł. Nie, no dover. W tym momencie jestem pewny, że pobudziłem wszystkich sąsiadów. Nie! No nie! Co to ma być? Nie no, super sprawa, nie? Speeda dwójkę dostałem, ale to mi nic nie da. Nie! Nie, nie, no prawie się uratowałem! Nie! No nie! Nara! No kolejny, no co wy tu robicie? Przylas! Odejdź! Idź stąd! Idź! No nie, no co? Siła. Super, super sprawa. Moja psycha po tym odcinku to raczej nie będzie siła, a raczej osłabienie. I to tak przez co najmniej 24 godzinki. No. Nara. Szybko, póki mam jeszcze siłkę. O, teraz weaknessa mam, jak dobrze, że miałem tą siłkę. Nara! Co dostałem? Ej, bo nie wiem. Dostałem regenerację dwójkę, zjadłem refa i to mi zniknę. O, ktoś leci! Nara! O! No, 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 no! No, dawaj! Mam speeda 10! Mam speeda 10, widzowie! Muszę uważać. Nie, to najlepiej na shifcie. Ale po co się dzieje? Ale jaja! Abym tylko głupio nie zginął, nie? Nie! Wypad! Nara! Nie no, jeszcze weaknessa dostałem! Padaj! No nie, dobra, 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 nie! Co on myśli? Co on sobie myśli? No on tu gdzieś musi być. Nawet go widzę. O, będą się lać! Ja się tu chowam. Elo! Nara! Ha! Oj, coś tu jest? Ktoś tu jest! No co? Nie, no nie, co to jest? Mindly dzisiaj ewidentnie nie jest po mojej stronie. Żebym ja wygrał, ja bym potrzebował mieć tak: sharpness, sharpness, jump boost, regeneracja 2 i takie efekty na ręce. Bo to, co tutaj mam, to jest dramat. Dobra, walić, bad trade będzie. O, jednak nie będzie, bo on spadł. Szybko, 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 póki mam regenerację. Dzień dobry. No, padaj ziomuś. Nara. Dobra, szybki wodzik, taktyczny. Co mi da serwer teraz, tym razem? Aha. No nie, no. Daj coś teraz takiego giga OP, nie? Proszę cię. Nie no, slowness. Co to jest? Gościu. Pędź kozy.
No! No nie! Co tym razem dostanę? No nie! No i co ja mam zrobić, ja się pytam? Super, dostałem jump boosta. Lecisz, gościu? Nara. Siła dwójka, dobra. To jest to, to jest to, czuję to. No, nara. Jeszcze sharpness. Nara, szybko, póki mam stręża. Ale to był krytyczny cios. Ej, dobra, mam niewidkę. Będzie mnie nie widział? O nie, no widzi mnie! No nie! No co? O nie, slowness 2. Dobra, gościu, padasz! Jak leci, nara. Dobrze by było, jakby ten slowness mi przeszedł, nie? Dobra, nieważne. Nara! W końcu. Jump boost 10! Normalnie! Co tu się dzieje? I pato! Ziutek! Ore. Oj, oj! Żyję! No! No nie! No nie, poisona mam! W takim momencie poison! Ja w to nie wierzę, nie? On ma fireballa. Wiedziałem. Nie, no nie wierzę, nie, no nie wierzę, nie? Idź! Mnie stąd! No nie! No! Co dostanę teraz? Regenkę. No, Resistance 2, dobra, okej, może być, może być, może być. No nie, on już u mnie był? Halo? Nie, no idźcie pano, o dobra, ja mam ten. Resistance. No nie, idzie kolejny. Garuj stąd. Ja ci robię tak, stary, nara. Dobra, gościu. Siemandero. Ciul mnie goni. Dawaj, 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 dawaj. O, Dawidox ma chyba jakiegoś laga, trzeba to wykorzystać. <laughs> Dobra, stary. Nara. Ej, idzie kolejny, ja się po nosie chciałem podrapać. No weź! Ziomuś, jest! No nie, no patrzcie ich, no patrzcie ich. No co? Slowness 6. Żartujesz sobie, prawda? Nie, no nie, no nie. To jest hit, widzowie. Ja się czuję jak królik jakiś. No dawaj szybciej! No ja lecę jak mogę. Resistance 2, dobra. Peter, nara. Oj, Peterinho, no padaj, stary. Mam jump boosta 10, super sprawa. Pa, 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 naru. Gościu. Ta, ha, ha. Elo. Oj, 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 oj. O, dobra, to nie miało racji bytu, <laughs> nieważne. O nie, mam poisona! I to dwójkę! Ja się tu chowam! Mnie tu nie ma! Proszę nie idź do mnie nikt. No jest przypał, widzowie, nie? Jeszcze tak 30 sekund tylko. Co mi da? No nie, no naprawdę mdłości. Nie no, widzowie, Mindplay dzisiaj nie oddaje ewidentnie, nie? Spokojnie. Dobra, Andrzeju, dolecimy. Nie no, niech to przejdzie. Mam nadzieję, że idę prosto. <laughs> Okej, dobra. Speeda dostałem. Może być, może być. O, no, gościu! Gościu!
Ziomeczku! Wow! No, leć! Nara! Daj coś dobrego, daj coś dobrego. Weakness! No nie. Nara! Nie ma takiego chodzenia do mnie. Oj, byczku! Dobra. No! Jest! Mamy to! Czym zostanę obdarowany tym razem? Speedem dwójką. Oj, no! Strength 10! Może być! Gość! Nie, no nie wierzę! No chodź tu, gamoniu! 14 sekund! Szybko, szybko! Nara! Dobra. Gościu, paraj! No, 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 nara! No, aha, dobra. Nara! Poleciał. Nie ma czegoś. Nie, no jeszcze z tej strony do mnie idą. Co tu się dzieje? Ale Jumpus 2 jest w porządku. Gościu, ile razy mam cię wyjaśniać? Wow! No, dobrze, dostał. No nie!